Ja jestem kapin xdmis, <clears throat> a ze mną jest... No powiem.
Hettix.
Hettix i zobaczmy, czy jest. Niestety wywaliło go. Zaraz zrobimy cięcie. On będzie miał już Minecrafta. Ej,
Czekajcie, ludziska, bo ja muszę tu...
zlagowało Minecrafta. Serio. Ale lagi. Możecie zobaczyć, że ja zbrojkę, bo zrobiłem szkieleta w zbroi. <clears throat> Trochę kobla mamy. To jest nasze...
Durnie.
To jest nasza kopalnia. Zacznijmy sobie kopać. Hettix, dołączaj się.
Przepraszam, ja nie mam Minecrafta. Nie chcę się mieć. Tu gdzieś było u mnie my favorite. Ale teraz nie mam.
Poczekamy sobie, zrobię cięcie, jak dołączy Hettix.
A jest.
<sighs> Jesteśmy po cięciu. Hettixa nie ma. Miał być hidden, ale niestety nie ma ich. Nikogo z nich. Musimy grać sami i przetrwać tą noc. Zrobimy łuk. Jak dzieci. O, mamy łuk sobie zrobię. Mamy kawa. Ile drewna. Nie.
Będziemy nagrywać z Hidenem później i jeszcze z kimś. Co teraz zrobić? Jeszcze jest noc. Będzie krótki odcinek, nudny. Ale lepiej to zrobię jeszcze coś, żeby... Bo mam jeszcze. Mam jedne drzwi. Po to to jest. Tak zrobię. Jedzonko mamy. Teraz sobie możemy miecz. Siekiera. Coś do jedzenia. Tutaj może być, tutaj będzie miecz. No, to będzie. Tak. Dobra, tutaj będzie. No. Tutaj będą rzeczy Hettixa, czyli że to kilka patyków, troszeczkę drewna i już.
Odcinek, jak mówiłem, będzie krótki, nudny. I może będziemy nagrywać jeszcze inne gierki, nie tylko Minecrafta, Minecrafta i Minecrafta. To mnie już wkurza. Pozdrawiam, pozdrawiam Pilara, Koziołka i jeszcze ktoś tam. Pozdrawiam wszystkich, kto mnie subskrybuje, kto mi daje łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich. Cześć Pilar, cześć tam Koziołek, czy jak ci tam było, nie pamiętam do końca, bo komentarz był dawno. No, zapomniałem o Minecraftowym Survivalu, ten odcinek był miesiąc temu. Albo coś tak. Całkiem zapomniałem. Ale obiecuję, że pozdrowię was i Pilar czy tam Koziołki, to co zapraszam do nas. O co też chodzi ten? Pytam was tylko, piszcie w komentarzach, o co chodzi, ok? Czasami nie wiem.
Stawiajcie łapkę w górę.
Stawiajcie łapki w górę, mówi mój braciszek. Oh fuck. To jeszcze creeper wlezie. Tak! I nas zabił. Creeper, ale dziurę to ty zrobiłeś. Fuck you! Wal się! Same creepery. Dzięki za kobla. Co my wybraliśmy za miejsce na to? Creepery, no i kolejny creeper, really? Co? Jezus. Konik.
Ale nie mogę odinstalować tego Goat Simulator.
Czy na konnika?